Cześć, ja nazywam się Kuba. Zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu, jeśli możesz, zostaw suba. Z góry dziękuję bardzo. Jest to pierwszy odcinek goalballowy w tym roku. Niestety, no niezbyt wesoły. Polska obecnie znalazła się pod wpływem koronawirusa. W kraju są odwoływane imprezy masowe. Niestety także imprezy goalballowe zostały odwołane. Pamiętajcie, jeśli nie musicie, nie wychodźcie z domu, także dbajcie o siebie. Odwołane turnieje w naszym kraju. Jako pierwszy odwołany został turniej międzynarodowy w Dąbrowie Górniczej. Mogli w nim udział brać zawodnicy do dwudziestego roku życia. Oprócz zawodników z Polski mieliśmy zobaczyć również zawodników z Mołdawii, Rumunii i Ukrainy. Organizatorzy mają nadzieję, że turniej odbędzie się jesienią. Ja w to wierzę i bardzo bym tego chciał. Kolejnym odwołanym spotkaniem golbolistów na krajowym podwórku jest pierwszy turniej Mistrzostw Polski, który miał się odbyć w Chorzowie. Organizatorzy będą informowali o nowym terminie rozgrywek. Jeszcze przed rozwojem epidemii w Polsce reprezentacja odbyła obóz przygotowawczy w Wiśle. W czasie rozwoju sytuacji z wirusem sztab szkoleniowy postanowił wesprzeć akcję Zostań w domu. Tu możecie zobaczyć screen z profilu Goalball Polska. Dobry przykład dała także drużyna Goalball Bierutów. Mistrzowie Polski zachowali się jak na mistrzów przystało. Stworzyli filmik, w którym pokazali, jak można trenować w domu, aby ten czas nie był zmarnowany. Panowie, szacuneczek. Przenieśmy się teraz na stary kontynent. W dniach drugiego piątego marca w Egipcie odbyły się Mistrzostwa Afryki. Uczestnicy walczyli o ostatnie miejsca na paraolimpiadę. Zwycięzcami okazały się zespoły Algierii w kategorii mężczyzn i kobiet. Na marginesie trwa dyskusja, czy paraolimpiada oraz sama olimpiada, która ma się odbyć w Tokio, czy się odbędzie z powodu koronawirusa. Śledzę sytuację na bieżąco, więc również Was będę informował. Wracając do Mistrzostw Afryki, wtrącę swoje pięć groszy, ponieważ mi się oglądało okropnie transmisję, jaka była, problemy z obrazem, dźwiękiem, dlatego docencie oczywiście transmisję Goalball Polski on YouTube, które, które no nie są aż takie złe w porównu, poru-, przyrównując do transmisji z Afryki. Również nie wiadomo, jak w nowym sezonie transmisje będą wyglądały, ponieważ państwo ze Szwecji, pan i pani Algorytm, Są jeszcze bardziej restrykcyjni odnośnie utworów w tle. Na zakończenie coś bardzo pozytywnego. Coś, co odbędzie się po raz pierwszy, jest, można powiedzieć, innowacyjnością. Goalball Polska wraz z Radiem Xon postanowili zorganizować pierwszy turniej Mistrzostw Polski, ale wirtualny. Jak to będzie wyglądało, się okaże. Yy, Z tego, co zdążyłem przeczytać, ma być jakiś quiz. Zawodnicy będą brali w nim udział. Gospodarzem programu będzie D J Kokos, którego mogliście również usłyszeć na kanale Goalball Polska. Co to będzie, co to będzie, możecie się przekonać już w tą sobotę o godzinie dwudziestej na antenie Radia Xon. Warto jeszcze dodać, że stawka jest wysoka, ponieważ gra toczy się o złotą piłkę Radia Xon. I cóż, to by było na tyle. Jeśli dotrwałeś do końca, to dziękuję. Zapraszam Cię na mojego Instagrama oraz Facebooka. Zostaw jeszcze suba.